Cześć, mówi Maestro, a wy słuchacie stacji R P G. Nadaję do was z głębokich otchłani fascynacji grami fabularnymi, nie regulujcie odbiorników. To drugi odcinek krótkich podcastów wspierających prowadzenie narracyjnych gier fabularnych w realiach science fiction. Dzisiaj zajmiemy się statkami kosmicznymi, ich działaniem, typologią, serwisowaniem. Będą też sugestie na wykorzystanie tych informacji podczas sesji. Omówię te zagadnienia ogólnie, nie wchodząc w szczegółowe rozwiązania mechaniczne, jakie zwykle oferują konkretne settingi. Nie chcę tu przytaczać fragmentów z podręczników, tylko wyciągnąć pewną średnią z futurystycznych wyobrażeń na temat żeglugi kosmicznej i zasilić Was odrobiną wiedzy i nazewnictwa rzadko obecną w settingach. Dla niektórych może to być nieprzydatne, ale statek kosmiczny, własny lub powierzony, to bardzo istotny element przygód w kosmosie. Warto więc coś na jego temat wiedzieć. Choćby jakiego paliwa używa nasza ukochana Firefly, jak można podrasować napęd i wycisnąć więcej z reaktora. Są gracze, którzy dla imersji potrzebują odrobiny specyficznego, pasującego do klimatu słownictwa i chętnie poznają żargon wilków kosmicznych. Pewnych podstaw dotyczących statków, jak tego czym jest rufa, dziób, śródokręcie i burta, obiecuję nie tłumaczyć. Mam nadzieję, że nie muszę. Materiału jest sporo, więc ruszajmy. Za statek kosmiczny będę uznawał każde urządzenie transportowe zdolne przemierzać kosmos dzięki własnemu, niezależnemu napędowi, służące do przewożenia ludzi lub i towarów, zwykle wyposażone w system podtrzymywania życia. Statki krótkiego zasięgu, możemy nazywać je W N S, wolniejsze niż światło, to pojazdy bez hipernapędu, efektywne międzyplanetarnie, krótkodystansowe, w zakresie jednego układu gwiezdnego. Mogą posiadać komory stazy, anabiozy, do hibernowania podróżujących ludzi, ale nie jest to obligatoryjne. Statki S N S, szybsze niż światło, po angielsku F T L, to gwiazdoloty posiadające techniczną zdolność obchodzenia równania Einsteina i osiągania, zwykle w innej przestrzeni lub przez jej zakrzywienie, wielokrotności prędkości światła. Więc to wehikuły długodystansowe, dalekobieżne, solidne i trwałe, budowane z myślą o dekadach eksploatacji w skrajnych warunkach otwartej przestrzeni. W systemach Mothership czy Obcy R P G właśnie na takich rozklekotanych i połatanych, ale twardych łajbach się lata. Niektóre mniejsze statki posiadają odpowiednie parametry aerodynamiczne i są atestowane do lądowań atmosferycznych. Te większe zwykle posiadają do tego celu jakieś wyspecjalizowane lądowniki, lichtugi czy promy planetarne.
Niektóre większe jednostki wyposażone są w kapsuły ratunkowe czy szalupy, będące ostatnią szansą ratunku. Niestety nie posiadające hipernapędu i czasem nie ma ich w wystarczającej ilości, aby wszystkich uratować. W przygodach warto różnicować kosmiczne łajby. Niech gracze zaczną rozróżniać wady i zalety poszczególnych typów, szacować ryzyko starcia z jednym lub drugim kosmolotem. Kupno własnego statku, w wielu systemach będącego przecież nieożywioną, ale częścią drużyny, takie kupno kosmolotu może być bardzo ekscytujące, a jego dalsze ulepszanie, tuningowanie kręci niejednego gracza. Wiem z doświadczenia. Oczywiście każdy wojskowy statek kosmiczny to okręt, jak w znanej nam żegludze ziemskiej. Z kolei za dronę, czy drona kosmicznego będę uznawał urządzenia autonomiczne, zdolne do samodzielnego przemieszczania się w próżni na różne dystanse, kierowane zwykle przez sztuczną inteligencję lub rzadziej zdalnie przez człowieka, co jest sensowne tylko na bardzo krótkie odległości kosmiczne, a i tak narażone na zakłócenia. Do wnętrza drona nikt nie wsiądzie, choć w skafandrze można się do niego przypiąć jako pasażer na gapę. Drony mogą przewozić lub holować różne ładunki, choć zwykle powierza się to statkom załogowym. Dronami mogą być różnego typu sondy, pociski kierowane, roboty rozładunkowe, myśliwce, et cetera. Dobrze słyszeliście, myśliwce to drony. Za sterami małych i szybkich maszyn w konwencji science fiction żywych ludzi nie uświadczycie. Za słabi są w stosunku do możliwości komputerów. Przeciążenia przy przyspieszeniu i nagłych zwrotach oraz powolność reakcji nie daje im szans. Wszak nie każdy posługuje się mocą i ma za suflera Obi-Wana. Drony mogą pod wpływem usterki czy promieniowania zdziczeć, wyrwać się spod kontroli i zacząć polować na urojonych przypadkowych wrogów. Pojedynczo lub w grupach, rojach. I może to spotkać statek naszych bohaterów. Wszystko to, statki i drony, to ogólnie kosmoloty i w swej ogólności składają się z kadłuba, awioniki, czyli urządzeń umo- umożliwiających nawigację i kierowanie, źródła zasilania oraz napędu. Jeśli są załogowe, to trzeba dodać do tego instalację podtrzymywania życia i sanitariat. Trzeba jeść, ale i trzeba gdzieś wydalać. A najlepiej te wydaliny jeszcze jakoś przetwarzać. A jak ktoś będzie sprytny, to nawet uda się to opchnąć na jakiejś asteroidzie, jako nawóz. Ładownie, komory kriosnu, uzbrojenie, te rzeczy są opcjonalne.
Poszycie kadłuba, czyli jego pokrycie, powierzchnia zewnętrzna, zwykle jest z jakiejś wymyślnej, wymyślnej substancji. Tytanomolibdenu, tungstenu, fulero-wolframu czy ceramicznej plastali. A sam kadłub jest podzielony we wnętrzu na pokłady, segmenty, sekcje, zwykle oddzielone grodziami umożliwiającymi szybkie odcięcie zdehermetyzowanej części albo miejsca, gdzie wybuchł pożar. Co ważne, przejścia powinny mieć możliwość otwarcia i zamknięcia elektrycznego oraz mechanicznego. Nie mogą być uzależnione wyłącznie od elektroniki, która jest zawodna. Kiedy więc dostajecie się do statku od dawna pozbawionego zasilania, zwykle stary mechanizm śluzy można pobudzić, ładując go na zasadzie dynama, na przykład kilkanaście razy energicznie przesunąć w górę i w dół odpowiednią wajchę. Co może być trudne, jeśli akurat ściga nas ksenomorf. Awionika to masa sprzętu upchnięta na mostku i w innych miejscach, dzięki której można kosmolot prowadzić. Jeszcze do niej wrócę. Napęd to najczęściej zasilany jakimś wydajnym źródłem energii rodzaju odrzutu. Napęd główny nadaje statkowi ciąg, popycha cały pojazd. Mniejsze silniki manewrowe, umieszczone w różnych miejscach bryły kadłuba, umożliwiają, jak sama nazwa wskazuje, manewrowanie. Odpowiadają za skręcanie, zwrotność, uniki. Hipernapęd zwykle jest nie tyle generatorem superodrzutu, dodatkowymi dyszami, co, co raczej magiczną technologią przerzucania statku w inny wymiar, nad czy pod przestrzeń, w której kosmolot porusza się niewyobrażalnie szybciej, ale wciąż korzystając z odrzutu napędu głównego. Przynajmniej w większości settingów chyba tak to wygląda. Napęd, poza oprzyrządowaniem, samą instalacją, potrzebuje paliwa i zasilania. Czasami hipernapęd wymaga dodatkowych elementów, innych niż napęd główny, ale zwykle przyjmuje się, że źródłem zasilania całego statku jest reaktor termojądrowy, zwany też stosem fuzyjnym, bo działa na zasadzie syntezy, czyli fuzji jądrowej, tak jak ma to miejsce w gwiazdach. Reakcja termojądrowa, synteza jądrowa czy fuzja jądrowa to to samo. Odpadów jest przy tym niewiele, cała reakcja jest wydajniejsza i bezpieczniejsza niż w reaktorach jądrowych. Paliwem są na przykład izotopy wodoru, deuter i tryt, czyli zapamiętajcie przetworzony wodór lub yy, izotopy helu, z czego najlepszy jest hel trzy, ten słynny, który jest też na naszym Księżycu. Możecie go traktować jako ekstra paliwo albo jako dopalacz.
Całość polega w uproszczeniu na tym, że w tokamaku, to jest komora reakcyjna stosu, mamy bardzo silne pole magnetyczne trzymające ściśniętą, cholernie gorącą plazmę uzyskiwaną z paliwa. Plazmę o temperaturze jakichś stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu milionów stopni Celsjusza. Tokamak musi to trzymać w kupie, a jednocześnie ekranować silne promieniowanie neutronowe, które szkodzi organizmom żywym. Wszystko to z kolei należy ostudzać chłodziwem, opartym na przykład również na helu trzy. Taki reaktor, czy cała bateria, cały zespół reaktorów, to źródło zasilania całego statku, w tym hipernapędu, albo napędu i hipernapędu. Ciąg główny, odrzut, daje nam zwykle silnik fuzyjny. Możemy mieć więc jeden reaktor zapewniający zarówno zasilanie całego statku w energię oraz zapewniający mu napęd i hipernapęd, albo bezpieczniej osobny reaktor zasilający statek i osobny reaktor zasilający sam silnik, w którym fuzja nuklearna tak samo wyzwala ogromne ilości energii, ale pole magnetyczne kieruje siłę wyrzutu w jednym konkretnym kierunku przez dyszę, odpychając pojazd w kierunku przeciwnym do odrzutu, analogicznie do klasycznej rakiety. Silniki manewrowe, mniejszej mocy niż główne, mogą być oparte na nieco innej zasadzie, na przykład elektromagnetycznym przyspieszeniu i odrzucie plazmy, czyli akceleratorze plazmy. Więc poza silnikiem fuzyjnym, silnik magnetoplazmowy to fraza, którą dobrze jest zapamiętać. Statki W N S, te krótkozasięgowe, wolniejsze niż światło, mogą mieć główny napęd oparty właśnie na silniku plazmowym, też oczywiście zasilanym stosem fuzyjnym. O odrzucie fotonowym czy jonowym raczej nie ma co wspominać. One są znacznie, znacznie mniej wydajne. Mogą napędzać jakieś małe, małe drony, dronki wielkości centymetrów czy kilkunastu centymetrów. Uf, mam nadzieję, że to, co powiedziałem, nie brzmi dla Was przerażająco. Sądzę, że naprawdę warto przyswoić sobie ten bardzo uproszczony zarys funkcjonowania maszynowni Waszego statku, co pozwoli na właściwe stosowanie odrobiny fachowego słownictwa. Sytuacja awarii napędu, można użyć odpowiedniego technożargonu pasującego do konwencji i nie będącego totalnym absurdem. Na przykład torus tokamaka uległ rozszczelnieniu, pole magnetyczne nie trzyma, grozi nam wyciek plazmy. Padł transformator magnetyczny akceleratora. Stos się przegrzewa, jakiś problem z chłodziwem. Radiatory manewrówek sterburty zdechły, trzeba będzie się gimnastykować przy podejściu. Dopalacz plazmowy ma awarię, wysadziło cewki przepływu, potrzebuje kwadransa. Muszę rekalibrować stellarator i polaryzator fuzora.
No dobra, tyle o źródle zasilania i napędzie. Wystarczy. Aha, paliwo to najczęściej ogniwa, bloki lub pręty paliwowe. Płynnie tankować możemy ewentualnie chłodziwo, ale to, co ładujemy do reaktora, to raczej ciało stałe, na przykład metaliczny wodór, konkretnie jego izotopy, właśnie w postaci prętów albo bloków. Jak mówiłem, można ustalić, że Hel trzy jest droższy niż deuteritryt, bardziej wydajny, pozwala na lepsze osiągi oraz wydłuża żywotność reaktora. Awionika. Cała ta maszyneria nawigacyjna, sensorium statku podpięte pod stery, to zwykle zdublowane dla bezpieczeństwa mnogie systemy elektroniczne, układy optyczne bądź nawet wysublimowane układy kwantowe. Podzespoły powinny być duże. Zbytnia miniaturyzacja wcale nie jest zalecana i najważniejsze procesory zawsze są zdublowane, głównie dlatego, że szkwał gamma może nam usmażyć część systemów. Na pokładzie zawsze warto mieć system awaryjny i dużą ilość części zamiennych. To też jest dobre wytłumaczenie toporności i estetyki retrofuturyzmu w takich systemach jak Alien R P G czy The Expanse. Miniaturyzacja podzespołów i nanołącza naprawdę nie służą dobrze w kosmosie, gdzie wysoce przenikliwe cząstki gamma mogą się przebić przez wszystko i zniszczyć nam mikroukłady. Wszystkiego nie otoczymy grubą, ciężką ścianą ekranującą przed takimi zagrożeniami. I choć pewne grzyby zwane Czernobylami miały w tym temacie dokonać przełomu, to około roku dwa tysiące osiemdziesiątego piątego wycofano je z funkcji lekkiej osłony przed radiacją, w momencie kiedy zaczęły uzyskiwać niepokojącą samoświadomość. No ale o incydentach zwanych Mi Go opowiemy sobie przy innej okazji. Mostek na dziobie to dziwny pomysł, ale co zrobić? Większość schematów kosmolotów wygląda jak wariacja na temat współczesnych samolotów. W dystopijnych sci-fi raczej nie mamy pól ochronnych i trafienia jakiegoś kosmicznego śmiecia w rozpędzony statek, w jego dziób, kiedy dwie prędkości, dwa pędy na-, nakładają się na siebie, to może być bardzo groźne. Zatem mostki jako miejsca strategiczne powinny być głębiej w kadłubie, zwłaszcza na okrętach. Bo szyby, e, owiewki naprawdę nie przydają się zbyt często. Wszystko wyświetlane jest na displayach. Mostek. Mostek. Jeśli chcecie na mostku rozsadzić całą drużynę i macie w niej kilka osób, no to dobrze by było każdemu dać coś do roboty. Rozmnóżmy więc zadania. Jednemu graczowi przydzielmy skany, drugiemu łączność, trzeciemu pilotowanie, czwartemu uzbrojenie, piątemu monitorowanie napędu i uszkodzeń, szóstemu dowodzenie, o ile reszta to zaakceptuje.
Jasne, większość tych rzeczy mogą i pewnie powinny zająć się komputery, a podział stanowisk zwykle nie jest tak rozdrobniony, ale na sesji każdy powinien mieć co robić. Normalną rzeczą na statkach są też wachty, czyli zmiany pracy załogi. Zwykle w ziemskim standardzie doby dwudziestu czterech godzin mamy trzy wachty, po osiem godzin pracy na każdą wachtę. Ale drużyny R P G nie są tak liczne, więc większość pracy może załatwić persona statku, jej operacyjna świadomość. Matka, czy jak w przypadku okrętów, ojciec. Albo inaczej, nasza drużyna może nie jest całą załogą statku, tylko właśnie składem jednej wachty. Można i tak. Tematykę statków pod kątem typologii, procedur przelotowych, nawigacji, lądowań, startów, rozładunku zrobimy w następnej części. Teraz pora na sugestie, sugestię dla osoby prowadzącej rozgrywkę, czyli dla mistrza gry. Rozpoczynam szyfrowanie. Na początku nawiązanie do poprzedniego odcinka o nieważkości. Przyszedł mi do głowy jeszcze jeden pomysł. Jeśli macie ochotę na morderstwo w Solar Expressie, to podsunę, że w nieważkości spać trzeba w dobrze wentylowanych pomieszczeniach, bo wydychane ciepłe powietrze, czyli trujący dwutlenek węgla, nie rozchodzi się w mikrograwitacji i może stworzyć zabójczy bąbel wokół głowy śpiącego. Jeśli więc podróżuje się bez sztucznego ciążenia, to wystarczy usterka wentylacji w kabinie numer trzynaście, mocny sen ofiary i gotowe. Mamy denata. Jeśli waszych graczy kręci zarządzanie własnym statkiem, jego ulepszanie, to sugeruję, żeby do listy typów zasobów, które są istotne podczas gry, dodać części zamienne. W konwencji bardziej ponurego science fiction statki się zużywają nieustannie. Niektóre naprawy załatwi oczywiście pokładowy technik czy mechanik, ale co jakiś czas, będąc w porcie, bohaterowie powinni usłyszeć od serwisanta coś w stylu: hej, pielgrzymi, macie nieźle spracowany kadłub, badaliście zmęczenie materiału? I te smugi wżerek od meteorów. A wylot dysz... Wylotom dysz przyda się mały szlif i przedmuch. Zapisać was na przegląd? To tylko cztery kilo kredytów. A jeśli coś rozsypie się wam w przestrzeni, sami wiecie, tam nikt nie usłyszy waszego krzyku. Poza serwisowaniem i konserwacją kadłuba oraz napędu wymienia się elementy większości układów statku. Jeśli macie własny kosmolot, to generuje on olbrzymie koszty. O prętach paliwowych i chłodziwie już mówiłem. Starczają na kilka sesji i setki lat świetlnych. Podtrzymywanie życia wymaga częstszej zmiany wielu filtrów powietrza i pochłaniaczy lub choćby czyszczenia instalacji i konserwacji klimatyzacji.
Trzeba też wymieniać wkłady sanitarne, niezbyt miłe zajęcie, aktualizować mapy gwiezdne i oprogramowanie, uaktualniać bazy danych w każdym porcie, kalibrować ustawienia hipernapędu, odnawiać pozwolenia na broń, smarować hydraulikę, przeprowadzać deratyzację i tak dalej i tak dalej. Jeśli w waszej drużynie jest złota rączka, to dajcie odczuć postaciom, jakie dzięki temu robią oszczędności, nie bywając tak często w warsztatach. A tym samym dowartość, do, dowartościujecie te postaci. Jeśli latacie na statku powierzonym, na własności firmy, jakiegoś hiperkorpa, to wiadomo, kosmokorporacje dosłownie na wszystkim oszczędzają. Aż do przesady. Części zapasowe to tanie zamienniki, zwykle już używane. Wszystko się sypie i trzyma jedynie na taśmę, lepi, ślinę. Statek często sprawia wrażenie wroga. Postacie walczą z nieznanym zagrożeniem, a w dodatku wszystko dookoła psuje się jakby złośliwie. Oczywiście nie należy z tym przesadzać. Nie namawiam do kosmicznej gawędy, ale w, Mother, w Mothership, Alienie czy The Expanse albo Eclipse Phase prowadzący od czasu do czasu powinien pokazać zawodność i zużycie sprzętu. Odchodzimy od sterylności i niezawodności pokładów Enterprise. Przecież bałagan na pokładzie Sokoła Millennium i wyraźny przebieg na Nostromo bardziej do nas przemawia, prawda? Robactwo na przykład pojawia się na wszystkich statkach, nawet na okrętach kosmicznych. Gdzie są ludzie, tam są szczury, karaluchy, pchły, wszy, pluskwy, o analogicznych organizmach z egzoplanet nie wspominając. Jeśli brakuje wam pomysłów o zagrożeniach czy problemach na statku, to marynistyczne powieści osadzone w osiemnastym czy dziewiętnastym wieku są idealnym źródłem inspiracji. Pożar na pokładzie, sztorm, choć radiacyjny, burza, choć meteorytów, zaraza, uszkodzenie steru, piraci, zepsute zapasy, szczury, bunt załogi. Naprawdę te wszystkie historyczne zagrożenia możemy z łatwością zaadaptować do naszych kosmicznych przygód, podobnie jak podstawowe marynistyczne nazewnictwo. Dziób rufa, bakburta i sterburta, pokłady, mostek, luki, ładownie, kambuz, mesa, kubryk, kajuty, grodzie, kadłub i tak dalej. Z polecanych książkowych dziś dwie pozycje. Pierwsza to Wspomnij Plebasa Iana M. Banksa, ostatnio wydana przez Zysk i Spółkę, z kosmicznego cyklu Kultura. Mamy tam ciekawie pokazane starcie dwóch cywilizacji. Zderzenie odmiennych, choć równoprawnych systemów wartości w formie takiej nowatorskiej space opery. Ale waszą uwagę chciałem zwrócić na występujące tam drony bojowe, samodzielne, samowystarczalne okręty kosmiczne, które same się budują i rozmnażają w ten sposób, kierowane przez tak zwane umysły.
Te drony wykształcają z czasem swoją niepowtarzalną osobowość, swoje lęki, zachcianki, preferencje. Pamiętajcie, że sztuczne inteligencje, zwłaszcza te dłużej już funkcjonujące, będą ciekawsze, jeśli będziecie je różnicować, nadając indywidualne cechy i dziwactwa. Niech pokładowe persony mają hopla na punkcie poezji, albo gry w szachy, czy muzyki poważnej, albo studiowania stadnych zachowań ludzi. Niech sztuczna inteligencja na jednym statku będzie psychoanalizować bohaterów w stylu doktora Freuda, a na innym zacznie wypytywać bohaterów o to, czy kiedyś służyli na jednostce, której S I się zbuntowała. Niech program pokładowy po jakiejś awarii zacznie bać się o swoje życie, a więc o sam statek, z którym się utożsamia. Wtedy będzie się przeciwstawiał ryzykownym akcjom, przyspieszeniom, walce. To może dotyczyć również androidów, ale pamiętajcie, że pokładowe matki i ojcowie to równie, jeśli nie bardziej, zaawansowane systemy świadome. Chociaż oczywiście różnie bywa to na, na różnych statkach. Często persona pokładowa jest dosyć prymitywnym komputerem. Swoją drogą w cyklu Kultura są świetne pomysły na nazwy statków, podobnie jak w książkach Alistaira Reynoldsa, ale ten autor kiedy indziej. Nie ma nic ważniejszego niż odpowiednia nazwa własnego statku. We wspomnianej książce kosmoloty, co ważne, często same siebie nazywają, noszą takie określenia jak ręka Boga, wir czystego powietrza, czy nieodżałowane zadośćuczynienie. Powiem wam, że uwielbiam takie poetyckie, odjechane nazwy statków. Frachtowiec eklektyczny róg obfitości, czy niespodziewana zmiana miejsca pobytu brzmią według mnie lepiej niż przedsiębiorczość albo Starkiller. Druga pozycja do polecenia to właściwie cykl. Chodzi o Expanse Jamesa S A Coreya. Książki znane wam pewnie z ekranizacji w formie serialu, obecnie na Prime Video Amazona. Zwłaszcza pierwsze dwie części, Przebudzenie Lewiatana i Wojna Kalibana, są warte przeczytania, jeśli chcecie poczuć klimat dosyć twardego, ale wartkiego science fiction, gdzie akcja, kryminał, intrygi, spiski pokazują taki żyjący, zmieniający się dynamicznie układ słoneczny, podzielony na walczące ze sobą frakcje, a część bohaterów staje się zgraną, odważną, kosmiczną załogą. Lektura cyklu Expanse jasno pokazuje, że zarówno do fabuł epickich, prowadzonych z rozmachem, jak i do przygód grozy, naprawdę nie są potrzebne hipernapędy i planety pozasłoneczne. Nasz system Sol wystarczy do tego w zupełności.
Dobrze, to tyle na dziś. Tematy podróży statkami, nawigacji, procedur lądowań, startów, portów, jak mówiłem, w następnym odcinku. Obiecałem trzymać się przybliżonego kwadransa i znów ten limit przekroczyłem. Trzymajcie się i oby wasze sesje były zawsze udane. Nadawał Maestro, ostatni żyjący załogant stacji R P G. Over and out.